Wprowadź rewolucję w sprzątaniu z odkurzaczem bezprzewodowym Lafe PowerGlide. Bezszczotkowy silnik B L D C gwarantuje wyjątkową wydajność i niezawodność, a zaawansowany system filtracji Multicyclone skutecznie oddziela cząsteczki zanieczyszczeń, zapewniając stałą moc ssania i czyste powietrze w Twoim domu. Elektroszczotka dwa w jednym z łatwością poradzi sobie z różnymi rodzajami powierzchni, a podświetlenie L E D uwydatni kurz na podłodze, pozwalając na bardziej dokładne sprzątanie. Dzięki akumulatorowi o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin możesz cieszyć się długim czasem pracy, a niski poziom hałasu, zaledwie siedemdziesiąt pięć decybeli, sprawia, że sprzątanie jest ciche i komfortowe. Potrzebujesz kompaktowego rozwiązania? Wystarczy odłączyć rurę, aby uzyskać poręczną wersję odkurzacza, idealną do szybkiego czyszczenia. Imponująca siła ssania dwadzieścia dwa kilopaskali i dwa tryby prędkości pracy umożliwiają dostosowanie mocy do Twoich potrzeb. Odkurzacz Lafe PowerGlide – idealne rozwiązanie do każdego domu. Sprzątaj szybciej, skuteczniej i z przyjemnością. Sprawdź już dziś.